Dobry wieczór Państwu. Teraz będziemy mówili o dniu jutrzejszym, a będzie się działo wiele pod Poznaniem. Dokładnie w Sierosławiu, w gminie Tarnowo Podgórne, pomiędzy Dopiewem a Tarnowem Podgórnym, w dworku w Sierosławiu, festiwal literacki Miedzianka po drodze. Karawana tego festiwalu, karawana kempingowa, można powiedzieć, bo taką formułę właśnie ma ten festiwal, że pisarze, literaci, reportażyści przemieszczają się po kraju. Dojedzie jutro do Sierosławia i tam ten festiwal będzie miał swój finał. A ze mną jest poznaniak z pochodzenia, w tej chwili mieszkaniec Warszawy, z tego co, jeżeli się nie mylę, ale poznaniak, znany polski reportażysta, świetny reportażysta i organizator tego festiwalu Filip Springer. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, hej.
Witam Ciebie serdecznie. Dzisiaj jesteście z tą właśnie karawaną, o której piszecie w swoich mediach społecznościowych, o której mówiłem. Jesteście w Pleszewie na dworcu kolejowym. Festiwal trwa. Jutro będziecie w Sierosławiu, ale wszystko zaczęło się w Miedziance, stąd przecież nazwa tego festiwalu. Miedzianka, górska wioska nieopodal Jeleniej Góry, w Rudawach Janowickich. Piękne w ogóle pejzaże, piękne miejsce. Kiedyś miasto górnicze. I ty to miasto odkryłeś dla Polaków w swoim debiucie literackim Miedzianka, historia znikania. Powiedz trochę o właśnie tym miejscu i o tym, w jaki sposób ono narodziło w ogóle cały festiwal.
Rzeczywiście jest tak, że ja no już ponad dwanaście lat temu y, znalazłem się w Miedziance w gminie Janowice Wielkie zupełnie przez przypadek i tam, y, że w tej Miedziance dowiedziałem się, że było tam kiedyś miasto, a dzisiaj nie ma po tym mieście właściwie żadnego większego śladu. I, i postanowiłem napisać o tym miejscu książkę. Historia Miedzianki sięga średniowiecza. Od zawsze wydobywano tam kruszce, no ale rabunkowa gospodarka, zwłaszcza po czterdziestym piątym roku, doprowadziła do zapadnięcia się tego miasteczka. W dwa tysiące dziesiątym roku ukazała się książka Miedzianka – Historia znikania. Kilka lat później Teatr w Jeleniej Górze wystawił na jej podstawie spektakl i dwa razy ten spektakl był grany w samej Miedziance w wersji plenerowej. I wokół tego spektaklu wtedy narosła taka fajna energia, którą myśmy w Instytucie Reportażu z Warszawy postanowili wykorzystać i tak narodził się festiwal. Trzy edycje festiwalu, dwa siedemnaście, dwa dziewiętnaście, każda z nich była dwukrotnie większa, jeśli chodzi o frekwencję. No i w dwa tysiące dziewiętnastym roku doszliśmy do tego momentu, w którym Zrozumieliśmy, że nie możemy więcej tego festiwalu tam organizować, bo po prostu to miejsce zadepczemy. Ale taka jest w bardzo ekspresowym skrócie historia tego miejsca.
Bardzo ekspresowym. Tam ekspresy w Pleszewie chyba na razie nie przejeżdżają. To właśnie, dlaczego Pleszew, dlaczego wąskotorówka, dokładnie, i wspaniała biblioteka, o której też, e, którą też pokazywaliśmy na naszej antenie W T K, e, pięknie odrestaurowany budynek.
Ale jest wąskotorówka wspaniała.
E, Właśnie, wspomniałeś o tym, że nie chcieliście zadeptać Miedzianki, mówiąc w cudzysłowie, albo nie, nawet nie w cudzysłowie, i ruszyliście w trasę. To skąd pomysł na taki festiwal, który się będzie przemieszczać? Jakie miasta już odwiedził do tego jutrzejszego finału? Dlaczego właśnie taka trasa?
Byliśmy już w Gliwicach, byliśmy w Raciborzu, w Nysie, w Opolu, wczoraj w Złotym Stoku, a dzisiaj właśnie jesteśmy w Pleszewie. Jutro kończymy w Sierosławiu pod Poznaniem w gminie Tarnowo Podgórne. Postanowiliśmy przywieźć ten festiwal publiczności zamiast ściągać publiczność na miejsce. Żeby chronić to miejsce, to była nasza główna motywacja, ale także żeby w ogóle zmniejszyć ślad ekologiczny tej imprezy oraz zmienić w ogóle strukturę jej publiczności. Do Miedzianki na festiwal ten stacjonarny przed pandemią przyjeżdżali głównie mieszkańcy dużych miast, przybywali tłumnie, na każdym spotkaniu mieliśmy około trzystu do czterystu osób, ale to była głównie publiczność wielkomiejska, która robiła sobie weekendowy wypad za miasto i mm, odwiedzała Miedziankę. Teraz na trasie festiwalu mamy frekwencję o wiele mniejszą, to jest około pięćdziesiąt osiemdziesiąt osób na każdym spotkaniu, ale to są mieszkańcy lokalni, to są ludzie, którzy po prostu przyszli po pracy posłuchać o literaturze i szczerze mówiąc o wiele bardziej nam zależy na tym, żeby mieszkańcom mniejszych miejscowości, oczywiście nie zawsze mniejszych, no bo Gliwice i Opole to nie są małe miejscowości, ale próbowaliśmy sprawdzić różne miejscowości, różne publiczności. O wiele bardziej nam zależy na tym, żeby takim mieszkańcom mniejszych możliwości, miejscowości przywozić festiwal, niż organizować kolejną imprezę dla tych wielkomiejskich mieszkańców. Dlatego też to miejsce Sierosław pod Poznaniem jest tak wybrane, żeby zaakcentować to, że robimy tę imprezę także dla mieszkańców na przykład aglomeracji poznańskiej, niekoniecznie dla samego Poznania. Oczywiście zapraszamy wszystkich, chociaż w Poznaniu akurat imprez tego typu nie brakuje.
No i to będzie dworek, piękne plenery również. Pogoda jutro ma sprzyjać, więc to macie zagwarantowane, a do tego Sierosławia pod Poznaniem, pomiędzy Dopiewem a Tarnowem Podgórnym przywozicie naprawdę gwiazdy, jeśli chodzi o polską literaturę, polski reportaż. Będzie Marcin Meller, będzie Mariusz Szczygieł. Kto jeszcze i w jakich godzinach, z kim będziemy mogli jutro się spotkać, kogo posłuchać?
Jako że jestem od tygodnia w drodze i permanentnie robimy jakiś remanent w naszym programie, to jak mnie zapytasz, o której godzinie występuje jutro Mariusz Szczygieł, to wpadnę w panikę, gdyż nie wiem tego. Trzeba sobie to sprawdzić na stronie miedzianka po drodze kropka p l albo na Facebooku i wszystkich wydarzeniach z tym związanych.
To bardzo polecamy to źródło.
Natomiast, natomiast rzeczywiście mamy Mariusza Szczygła, mamy Marcina Mellera, mamy Jakuba Sieczkę, to jest reporter i jednocześnie ratownik medyczny, który napisał wspaniałą książkę Pogo o ratownictwie medycznym w Polsce. Mamy też Małgorzatę Rejmer, mamy teatr improwizowany Klancyk, który będzie improwizował teksty Mariusza Szczygła. Mamy znakomitą lekcję poezji z Julią Fiedorczuk, która właśnie teraz na Państwa ekranach. Mamy też kino letnie Fundacji Deloitte Polska i mamy koncert Michała Zygmunta, Rekwiem dla Odry. To jest koncert muzyka, który inspiruje się dźwiękami Odry i gdy umawialiśmy się na ten koncert, no pewnie w lutym jeszcze, to w ogóle nie wiedziałem, że on będzie miał taki żałobny charakter względem tego, co się, co się wydarzyło. A całe wydarzenie kończymy tak zwanym eventem, który nazywamy Latarnicy i Latarniczki. To znaczy, że późnym wieczorem, no nie takim późnym, około dwudziestej drugiej, wieczorem w świetle latarni nasi autorzy i autorki czytają publiczności swoje teksty, a publiczność czyta im i to jest wydarzenie, które zawsze wychodzi. Jesteśmy tym, z tego absolutnie dumni.
To zachęcamy od godzin no, wczesno popołudniowych do samego wieczora, proszę Państwa, co godzinę, ja tych godzin też nie znam na pamięć, ale tak jak sprawdzałem stronę internetową, to co godzinę jest jakaś fajna rozmowa, prelekcja z ciekawymi gośćmi, o których Filip mówił, ale zapytam jeszcze o to hasło tegorocznego festiwalu Miedzianka po drodze, literatura niepraktyczna. No to jak jest niepraktyczna, to dlaczego mamy jutro posłuchać literatów, pisarzy?
Bo trzeba się upominać o niepraktyczność. To nie jest tak, że wszystko, co robimy w życiu, musi mieć jakiś namacalny efekt, wymiar, który da się policzyć i skalkulować. Trzeba robić rzeczy niepraktyczne, bo tylko w obrębie rzeczy niepraktycznych, takich, które są odporne na przykład na zawołania rynku, na zawołania systemu, które się, są w kieszonkach oporu tego systemu, tylko w nich czai się zmiana. A bezwzględnie jest tak, że my potrzebujemy zmiany na wiele, wielu poziomach. Przede wszystkim potrzebujemy zmiany myślenia w kwestiach ekologicznych. To jest bardzo ważny dla nas wątek. Więc upominamy się o taką literaturę, która nie jest jednoznacznie spięta z oczekiwaniami konsumentów i nie reaguje na te oczekiwania konsumentów, bo bardzo wierzymy w to, że dobra literatura jest odporna na te oczekiwania, na oczekiwania czytelników, jest autonomiczna w tym, o czym opowiada. Więc o taką literaturę się w naszym programie upominamy i warto tutaj dodać, że nie wszyscy nasi autorzy się z tym zgadzają. Jak zapraszałem Marcina Mellera na festiwal i przeczytałem mu ten manifest, to on powiedział, że nie zgadza się właściwie z ani jednym słowem tego manifestu, ale z chęcią przyjedzie i o tym opowie.
Jutro można właśnie Marcina Mellera spotkać. Dworek Sierosław, jeszcze raz serdecznie zapraszamy w imieniu organizatorów i w imieniu Filipa. Bardzo Tobie dziękuję za tą rozmowę i za to, że Miedzianka po drodze zawitała również pod Poznań i będziemy mogli mieć jutro naprawdę sporą literacką ucztę. Ci, którzy się tam wybiorą, do czego Państwa bardzo, bardzo zachęcam. Dziękuję Tobie za rozmowę.
Dzięki wielkie, dzięki wielkie.
Czyli do jutra. No a ja Państwa zachęcam, żeby też odwiedzić może kiedyś Miedziankę. Jesień ma być piękna tego roku, tak mówią synoptycy, więc czy to wrzesień, czy październik, Miedzianka, można wsiąść w Kamieńczyk, pociąg, który kursuje w Karkonosze z Poznania i na stacji Janowice Wielkie wysiąść. Kilka kilometrów obok Janowic znajduje się Miedzianka, o której właśnie przed laty książkę napisał Filip Springer, Miedzianka, historia znikania, o tym niezwykłym miejscu zapomnianym przez lata, a teraz odkrytym na nowo przez właśnie literaturę, przez reportaż, a w Miedziance powstaje coraz więcej i agroturystyki, i takich miejsc, które nawiązują właśnie do tego górnictwa, które kiedyś kwitło, i do miasta, które obfitowała, obfitowało kiedyś wielkie bogactwa. Dzisiaj, dzisiaj jest zwykłą górską wioską właśnie gdzieś poza szlakami. Bardzo ładne miejsce. Dziękuję Państwu za uwagę. Spoglądam na zegar. Za siedem minut pełne wydanie Pulsu Dnia. Serdecznie zapraszamy.